Siemanko, jesteśmy na rybach na stawie na Rozbarku. Ten staw jest chyba zrobiony z potoku Łagiewnickiego. I mam dla was pytanie, nie wiem, powiedzcie mi, co to za ryba? Mi to, nie wiem, przypomina brzanę albo amura, bo to ma takie wąsy. Widać wąsy? Takie jakby? Pyszczek? To ma choćby takie małe wąsy. To złowiliśmy na dzikim stawie, więc naprawdę na chleb. Nie wiemy, co to za ryba.
Ja złowiłem.
Oczywiście, no Dominik złowił na bacika, sześcią, sześciówkę ja łowię na spławikówkę. No wy, to wypuść, bo to twoja ryba, ja ci patrz mnie.
Moją. No to trzymaj.
Bata, ty wypuść. Nie wiem naprawdę, co to za ryba, ale chyba brzana.
Aha.
Co? No, płynie sobie. Ale serio, to... Ja nie wiem, to jest chyba brzana.
To się nie pa. Co to robi?
Ale tu ma wąsy, to mówię ci brzana. Weź ją ten, żeby sobie tam daleko płynęła. Pociągnij ją, no. O, o i odpłynęła elegancko. No i łowimy dalej. Dzisiaj o filmik po długiej przerwie dosyć. Szkoła się zaczęła. Ale co tam, można po szkole się zrobić zadania, wyjść.
Jeszcze zadania nie ma.
Jutro, mo jutro może wbijemy gdzieś na ryby, bo jutro... Ile mam? Ja mam jutro chyba siedem lekcji.
Ja też.
No, no to na razie tyle, jak zrobimy coś jeszcze, to pokażemy. No. Kurde, no właśnie mamy następną rybkę. Dominik ciągnie o wzdręgę. Odhacz ją. No on już, on już mnie do... Ja, on mnie przegin... Nie wiem, jak to powiedzieć. Przegania. On już ma dwie rybki, a jeszcze nic. Ja mam tu spławik. Czy będzie widać? Fajna pogoda. Trochę ciepło. Ale nie wiem, teraz wzdręga mu wzięła. Fajne branie miał. Ja mam takie fajne brania, że cały spławik idzie na dno, ale nie wiem, zacina mi nic. Tak zwanie od dupy chyba biorą. Dobra, wypuściłam.
Kupę zrobiła.
No, pokaż. Odpłynie. O, o od razu. No, to na razie tyle. Ok, ja teraz w końcu coś złowiłem. Wzdręgę. Dobra. To ja jakoś będę musiał odhaczyć.
Bo to ma...
O, jest, sama się odhaczyła, dobra. O, oj. Ale bardzo fajny stawik. Jest chyba stawik wyrobiony z, bo tu jest niedaleko taki potok, taka rzeczka Łagiewnicka. I tu powiem, pełno trzcin jest, tak jakby tu kiedyś był, nie wiem, bardzo duży staw.
Tam, tam jest tego więcej.
Tu jest, tam jest tego w pizdu, tam jeszcze są takie małe staw, stawik, takie z ławkami. Dobra, wypuszczę, nie będę męczył już dalej tej ryby.
Dobra, o, fajnie, ale bardzo fajnej kondycji, silne te ryby. Nie to, co było na przykład na Plejadzie. Za Plejadą. Tu od razu jak zetniesz, to czuć, tak jakby coś większego brało, silne i fajnie wracają do wody. No, to na razie tyle. Dominik tam łowi. E, ja mam, już jest dwa do dwóch i ja mam karasia. Więc dzisiaj bardzo fajnie, dwie wzdręgi i jednego amura, karpia albo jakąś rybę karpiowatą, bo to miało wąsa. Brzanę może to była, nie wiem. To jest staw dziki, nie spodziewałem się po prostu takiej ryby. Dobra, jest karaś złoty. Złoty, to jest złoty, tak. No i wypuszczamy. No ja i w końcu prowadzę, Dominik dwie ryby miał z rzędu. Teraz ja mam trzy z rzędu złowione. Dwa, ja, mam, ja mam dwa karasie i jedną wzdręgę.
Kolejny karaś.
Dominik ma, nie wiem co to, jakąś rybę z wąsem i wzdręgę. A patrzcie, bardzo gruba, nie wiem, tu aż widać takie pogrubienie. Tamtej ryby nie nagraliśmy filmik wypuszczenia, bo przypadkiem się zacofała nam. Nie chcę sobie tak dużo tych scen montować. Oj. Jeb, spadło, dobra. Wypuszczam ją. Wszystko dzisiaj na chleb. Nic innego dzisiaj nie mamy, tak za bardzo spontaniczna wyprawa. O, i spokojnie odpłynęła.
No.
I łowimy dalej. Czwarta moja rybka, łącznie szósta i moja druga wzdręga. I wypuszczam szybko. Łowimy. Przed chwilą miałem rwanie, to teraz muszę łowić na ósemkę, a przedtem miałem chyba czternastkę. Dobra, to tu wypuszczę, wrzucę. No i już odpłynęła. Dalej łowimy.
Ja.
Potem pokażemy, e, co tam przy ławkach, ten stawik. Takie gówno to jest, nie wiem jak to nazwać. To jest chyba stawy z, z potoku Łagiewnickiego i jeszcze taką, ten potok pokażemy. No, na tyle. Dobra, właśnie złowiłem szóstą rybkę, czwartą wzdręgę. Ją wypuszczam. Dominik ma przerwę jakąś, bo coś mu nie bierze. Jep. Dobra, to na tyle. Tam ma... Czekaj, ty się przybli... Gdzie ty masz? Tam, nie? O, widać. Jak na razie mu nic nie widzi, nie bierze. Ja tam łowię. No i to na tyle. No Dominik, ryba! W końcu! A tam? Dobra, wypuść. No siemanko, już zakończenie można powiedzieć dzisiejszych łowów. Łowiliśmy.
No około trzy godziny złowiliśmy łącznie trzydzieści sześć rybek. Dominik dwanaście, a resztę tam karasie, płotki głównie brały. I ta jedna tajemnicza ryba, nie wiem, napiszcie w komentarzu, co to było, bo to naprawdę małe było i nie wiem, mi się wydaje brzana, karp albo amur. To wąsy miało. No i tu jest potok Łagiewnicki, tam widać, jak coś się z... jak to powiedzieć...
Rusza.
No ryby jakieś się ruszają, no po prostu rzucają.
Jeszcze podejdziemy tam na tamten staw.
No pokaż to całe. Ale to coś no ładnego już. No widać, nie? Tam, na rzecz, nie wiem, rzeka, nie wiem, jak to nazwać, potok. Ale tu macie bardzo duże ryby z gatunku patykowatych. I z drugiej strony, z drugiej strony to się to tak na... Chodź tu. Z drugiej strony to się tak naprawdę kończy. A niedawno byliśmy sobie tak pochodzić. Poszliśmy wzdłuż tej rzeki, to to się tam dalej rozlewa. No takie, nie wiem jakby to
Trzy strumienie.
ze trzech strumieniów na takie jedno i to potem jeszcze dalej idzie tam w Łagiewniki, chyba do Chorzowa. No i to na tyle.
Tam jeszcze jest staw.
No tam trzciny wszędzie są dookoła.
Ale można pokazać.
No i ławeczki tu są, tam są ławeczki. A pan mówił, że złowił kilka karasi po, nie wiem, po dwadzieścia centów. To ogólnie było dobra, wracamy się, pokażemy po prawej, po lewej. O, chyba kiedyś było bardzo dużo wody. To było pełno trzcin jest. Tam jak się pójdzie, nie wiem, z sto metrów. Co ja mówię, sto metrów. Z dwieście metrów to nadal są trzciny, ale wody nie ma, chodź. Tu, ma, tu, tu, tu se na szczupaka pójdę, nie?
Na spinning.
Ej, ale serio.
No.
Jeżeli bym miał info, że ktoś coś tu złowił na spinning, to też bym złowił. Czyli próbował złowić. No i tu takie bajera. Tam jest park, nie? Jakiś.
I imienia Adama Mickiewicza.
Ja nie, ja nie, nie jestem z Rozbarku, więc nie kojarzę to zbytnio. Jo, chłop ze, ze wsi, nie? Z centrum. Dobra, tu po lewej, w sumie po prawej. Jak już pokazujesz. Też jest pełno trzcin, ale mało wody. Chodź tu. Takie coś takiego. Ciulik taki, taki można powiedzieć. Teraz pokaż po lewej.
Po lewej. Chodź tam. Tam jakiś koleś łowi. No, ogólnie to tu fajnie zrobili, ławeczki, wszystko. U, koleś będzie na filmie. <laughs> Szpan. Dobra. To to na razie na tyle, nie wiem. Na pewno tu jeszcze kiedyś przyjdziemy. Na razie to wracamy do domu. Pozdrawiamy wszystkich naszych stałych widzów, tak?
Widzów.
Ci co, nie wiem, oglądają nasze filmy.
Komentują, lajkują.
No, wszystko. No, nie wiem, mam nadzieję, że filmy są nie najgorsze, ale trochę rzadko będą dodawane. Że będzie jakiś czas, że będzie ich trochę więcej, ale nie wiem. Może tak co tydzień, w tygodniu może będą dwa filmy, coś takiego. Od teraz. Po szkole, jak będziemy mieli mniej lekcji, to się pójdzie. I to na tyle, no. Do zobaczenia w innym filmie.
E, jakby ktoś chciał se powkurzać ludzi, to polecamy kanał, kanał Przemek Wolf. Piszcie w komentarzach wszystkie obraźliwe rzeczy na temat tego kanału. Obojętnie co.
No i dobra, lecimy do domu z fartem.